Gdzie nikt tego jeszcze w życiu nie zrobił i będziecie mogli z nami być blisko, ale o tym wam powiemy już niedługo.
Ale to się O, Lolitka, dziękuję za króliczka. Dziękuję, przepięknie wyglądają te uszka. Łapcie, widzowie, naszą topeczkę. Lolitka, super kobieta. Widziałaś się z Polakiem? Nie, widzowie, nie widziałam się z Adrianem. Nie widziałam się. Chcę z Adim zrobić live'a. Jak on się połączy, to z nim zrobię live'a. I sobie pogadamy. Aleksandra, dziękuję. Adi napisał, że dziękuję, żeby tygodnie.
Nie wiem czemu, ale to mnie wywala. Ej, halo! Pobudka! Pobudka, żyjemy na tym czacie. Halo, halo, pobudka, żyjemy na tym czacie. Przegrywamy kolejną bitwę z dziewczynami. Patrzcie, i to jak z Kretesem przegrywamy.
A ja mam ogólnie takie pytanie ogólnie. Wyobraź sobie, że mówię teraz o jakiejś osobie, no załóżmy twój kolega. No i on się spotyka z jakąś dziewczyną i jak się z nią spotyka, gdzieś tam sobie mówią, że to na poważnie i wszystko.
Mhm.
I on sobie pisze z inną, flirtuje z inną dziewczyną cały czas. I ta dziewczyna się później dowiaduje o tym, a on jej mówi, że to dlatego, że był na nią zły, flirtował z tą drugą, to myślisz, że to prawda?
Poczekaj. Czyli muszę sobie wyobrazić, że mam kolegę, którym flirtuje z jakąś dziewczyną, tak? I tam jest grubo pomiędzy nami, tak czy nie?
Mhm.
Jest grubo czy nie jest grubo?
Jest grubo.
Jest grubo, okej. I on nagle zaczyna flirtować z drugą dziewczyną.
Czekaj. Paulinka Mariana Szej wstawi w tym tygodniu odcinek o was na YouTube.
A wy się z nią nie lubicie?
Wiesz co, robiłam z tym live'a, było jeszcze w porządku, ale dobra, no, weź sobie wyobraź.
No dobra, okej, ale i co? A czy ta pierwsza dziewczyna się pokłóciła w międzyczasie z tym chłopakiem, czy nie?
Ta pierwsza dziewczyna
Czy w tym czasie, kiedy...
pokłóciła się, ale potem się pogodziła i przez cały okres ten chłopak pisał z tą dziewczyną drugą.
No ale jak się pokłóciła, to wiesz...
Jeden dzień.
No mógł jej zrobić na złość, jeśli ona się zachowuje tak samo. A Paulinka, ty mówisz o sobie?
Nie.
<laughs>
Nie mówię o sobie, ale pytam się.
Grubo.
No jakby taka była sytuacja, to myślisz, że on by mówił prawdę, że po złości jej cały czas robił? O, Rewe, dziękuję.
Nie wiem, nie znam tej osoby, ale są takie osoby, które robią po złości. Na przykład twoja siostra.
Ale to wiesz, to nie był jeden dzień. To był cały okres. Z 2 tygodnie czasu.
No, to już też zmienia postać rzeczy, nie? No nie wiem, ja nie znam tej osoby, a możliwe, że tak było, nie? Ale no nie wiem, no kurczę.
A co ci się wydaje?
Co mi się wydaje?
No.
Że mogło to być po złości, nie?
Oj, oj, oj. A dobra, a teraz mi powiedz. Jeżeli facet spotyka się z dziewczyną, nie lajkuje jej zdjęć, a lajkuje zdjęcia jej koleżanek roznegliżowane, to co to znaczy?
No, że ja mam dobre serce i daję lajki innym dziewczynom.
Grzegorz, mów tak normalnie po męsku. Co to znaczy? <clears throat>
No kurwa, no słuchajcie, no. No co to ma znaczyć? No kurwa, no daję, no lajkuję dziewczynom te fotki, no to co w tym złego?
No i co to ma znaczyć? Pytam się ciebie, Grzegorz.
No jak ładna dziewczyna, to daję lajka, no co?
Dlaczego daje lajka? Po co daje lajka, skoro ma swoją wymarzoną?
Ale no lajkowanie to nie jest kurwa nic żadnego, ani żadna zdrada.
Ale co? Dobra, to ja w tym momencie, Grzegorz, wchodzę i lajkuję, normalnie wpisuję sobie model.
Weź spójrz Kubę.
Kuba, Kuba, dobra.
Ten o tym Martinenci.
To ja w tym momencie wchodzę i lajkuję wszystkie zdjęcia Paulinki.
Lajkujemy. I mówię tak. Hot. Piszę. Ja daję.
No to co ty wstawiłaś mu? Zamknij to.
<laughs> A Grzegorz, ty mu lajkujesz te foty. <laughs> Matko jedyna.
Nie wiem, co to
Dobra, lajkuję jeszcze.
bo ma wywalone i nie interesuje go. I no widzicie, widzowie, na mój rozum babski, takie sytuacje na przykład świadczą o tym, że ktoś po prostu jest babiarzem i szuka sobie cały czas jakiejś opcji.
Piszę teraz tak.
Ale kurwa, lajkowanie to nie jest nic złego, ja pierdolę.
Tak. Panie opcji sobie.
Ale po co polajkować?
No bo po co?
Po co? I to jeszcze mojej koleżanki na przykład. Po co?
Popatrz.
To nie żadna osoba tak, to lajkować sobie może, ja rozumiem, ale
Patrz, Grzegorz. Idzie like, zobacz.
No i co? Myślisz, że mnie to rusza?
lajkowanie to nic złego. Oglądam właśnie coś w TV, o.
Karolinka, ja ci powiem, że ja też bym chciał teraz polajkować twoje koleżanki, ale nikt z tobą nie może wytrzymać i nawet nie mam do żadnej napisać, bo ty nie masz koleżanek.
Też.
<laughs>
Ale śmieszne.
Ja bym też chciał polajkować twoje koleżanki, ale <laughs> tu jest zajebisty problem, Karolinka.
No. Walczymy o ranking, mamy 19 miejsce, tak ja się cieszę. No i było super, że może się uda utrzymać chociaż 20 do końca tygodnia. Irek, dziękuję.
Słuchajcie, no rozjeżdżamy, bardzo was proszę o pełną mobilizację. Na tym czacie co jest?
Patrz. Zaraz polajkuję.
Justynka, dziękuję.
Bo to jest nic złego.
A myślisz, że... To ja... Dobra, to ja teraz odblokowuję Patrycję na Instagramie i lajkuję fotki.
Ale dlaczego chcesz Patrycję lajkować?
No a dlaczego ty kurwa lajkujesz innym facetom fotki? No i jeśli mi robisz na złość, to ja ci też zrobię zaraz na złość.
Dobra, przestańcie sobie robić po złości. Gramy teraz o wyznawanie.
No bo Grzegorz lajkował, nie spotykał.
Ale a co chcesz mi wyznać, Paulinka?
Nie, jak ja... Teraz ty będziesz wyznawał.
Łajza.
Ale nie, no to ja wygram tą bitwę.
Wyznasz prawdę.
Jaką prawdę?
To już będziesz miał pytanie z zaskoczeniem.
Ej, dzisiaj rozmawiałem, słuchajcie. Albo dobra, to wam powiem kiedy indziej w sumie, to wam powiem poza live'em. Ale jest taka mocna karta na Prime.
Tak.
Ale strasznie.
Tak.
Strasznie. Jest strasznie przeokrutna, jeśli te pojedynki dojdą i faktycznie Prime to klepnie i to taka będzie karta, jak mówią, to powiem wam, że ta karta Fame MMA to jest taka.
Dzięki za obserwację.
Taka.
Dziękuję.
Jest petarda, powiem wam, że nie mogę się przyszykować. Że bardzo było słodko pierdząco trzeba... O, już mi piszą tak, już za bardzo było słodko pierdząco trzeba zrobić dramę. Cała Karolinka, no.
Nie, po prostu Grzegorz mnie rozzłościł, ponieważ lajkował cały czas zdjęcia innym dziewczynom.
3. 10 złotych. Tak naprawdę owca musi uciekać do Gdańska, bo opiekunka wzięła namiar od kryształowego zlizującego po owcy namiar na schabów, bo jak on nie da rady z owcy ściągnąć za opiekę.
Sylwia, dziękuję.
Tych schabów. Co? Znaczy, Aronka wzięła.
Jeśli miłość zawsze cenę tak, widzowie, jak wam się podoba. Jesteś piękna, dziękuję.
Coś wam miałem powiedzieć, czekajcie, coś wam miałem powiedzieć, tylko co ja wam miałem powiedzieć?
Tylko mówiłaś, że Adi jest na ciebie zły. Była sytuacja ogólnie, gdzie Adi troszeczkę mógł być na mnie zły, ale to nie jest żadna sytuacja, gdzie by mógł się po prostu obrazić i nie traktować mnie jak koleżanki. To nie jest raczej takie coś. Po prostu
Dobry wieczór, witam, witam. Tak to ty, Grzesiu, nakręcasz dramę. Nie, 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 od nakręcania dram to jest Karolinka.
połączę, pogadamy.
Ja ci powiem, Grzesiu, tak.
Karolinka to jest prawdziwa drama queen.
Ale ja wcale nie chciałam, Grzesiu, się z tobą kłócić, tylko okazało się, że lajkowałeś zdjęcia innych.
Jak tam brat? Dobrze.
Ale to powiedz mi, kurwa, to pokaż mi, które zdjęcia lajkowałem i powiedz mi kiedy.
Ale sam to powiedziałeś, Grzesiu, na live. Ja się pytałam czysto hipotetycznie, tak ogólnie.
No nie, no może mi się jakieś tam przewinęło, kurwa, i dałem lajka.
Masz
Ja mam, no co poradzę, że mam dużo koleżanek, kurwa. Ja też chciałem polajkować twoje koleżanki, ale że ty nawet koleżanek nie masz, bo nie możesz żadna z tobą wytrzymać.
Ja zapytałam.
Zamknij mordę tej fałszywej Andzi Matiemu i Alanowi, to jak cię teraz obrażają, to dramat, nie powinna żadna z was już nigdy się z nimi łączyć.
O matko, mocne. Ja ci powiem, Grzesiu, tak, że ja cię chwaliłam i mówiłam, że ty taki nie jesteś. Ale Kajka, ja powiem ci tak, Ancie to ja nie wiem, czy bym nie chlasnęła nawet.
Ale to co, wy macie teraz spinę za nią? Bo ja już tego nie rozumiem, bo w tym uniwersum chorym tu się tak wszystko zmienia, że nawet nie wiem, o co chodzi.
Ale jaką spinę? Andzia z Matim i z Alanem się doczepili do mnie i już tak o mnie gadają od czasu tego koncertu.
Ja muszę popatrzeć szoty, co oni tam gadali.
A co do ciebie, Grzesiu, to ja cię broniłam. Czysto hipotetycznie chciałam cię wypytać o zdanie, ponieważ jesteś mężczyzną, a moja koleżanka ma problem.
Twoja koleżanka?
Mamy taką koleżankę i właśnie ona...
Która ma problem z facetem, bo lajkował zdjęcia jej koleżanki. A takie, wiesz. I mamy taki problem, więc chciałam się wypytać. To hipotetyczne, a się przyznałeś do tego, że lajkowałeś ty.
Czy temu facetowi zależy na tej dziewczynie, skoro on jej zdjęć nie lajkuje, a potrafi lajkować roznegliżowane zdjęcia jej koleżanek?
No ale no chwila, no kurwa, no mówmy się, że lajkowanie to nie jest nic złego, no kurwa, no przecież po to jest Instagram i media społecznościowe, po to się daje lajki,
Gdybym ja nie miała Instagrama, gdybym ja nie była influencerką, to bym w to uwierzyła. Lajkowanie relacji, to są zaczepki.
ale mówimy o lajkowaniu zdjęć czy relacji.
Ale to nie jest zdjęcie jakieś, nie wiem, po prostu jakiegoś widoku, tylko to jest zdjęcie stricte ciała jakiejś koleżanki, tej koleżanki.
A teraz wyobraź sobie, pamiętaj, że Grzesiek się przyznał do tego, że jak się ze mną spotykał, to lajkował zdjęcia.
Ale się przyznałem. Kurwa, ale ty jak się ze mną spotykałaś, to pisałaś, kurwa, nie powiem co, do Jacka i do Alana, więc weź, kurwa, tam skończ, dobra?
Użyłam na ciebie, Grzesiek, a ty wtedy na...
No dobra, ale jak się spotykałaś ze mną, koniec tematu. I pisałaś takie rzeczy, pisałaś, to ty się zachowałaś jak świnia, a nie ja. Koniec tematu.
Tinderowałeś? Tinderowałeś.
Srałem, a nie tinderowałem, na klatę. <laughs>
Nie, dziękuję.
No dobra, zmieniamy temat, słuchajcie. Jak się, Paulinka, słyszałem, że jutro idziesz na boks, na jakąś siłownię razem z Karolinką na 19.
No.
To prawda czy nieprawda?
Myślę, że prawda.
No, <clears throat> okej. Jestem bardzo ciekawy, jak wam pójdzie i będziecie się lały razem. A wiesz, że Karolinka się bardzo poprawiła i już dobrze bije?
Co?
O, piszą mi, że mam już szoty na TikToku. Ja w sumie jestem ciekawy, co tam się dzieje.
Fajnie.
Dobra, słuchajcie, kończymy tą bitewkę, uciekam, bo jestem zmęczony, muszę sobie zaparzyć Theraflu, a muszę jeszcze jechać do apteki sobie kupić w ogóle Theraflu. Muszę sobie jeszcze kupić tam inne rzeczy.
O 13 miejsce widzowie mamy w rankingu.
Jak po koleżeńsku? Po koleżeńsku? Bardzo. Po koleżeńsku.
<laughs> Jurek, dziękuję.
Lajkujesz zdjęcia inną kobietę.
Punkcik razy dwa.
A tylko po koleżeńsku, no more.
Mati was ogląda, ale widzowie nie poruszam w ogóle tutaj tematu Matiego. Punkcik razy dwa.
No nie, nie, przegramy kolejną bitewkę, słuchajcie. 2 minuty zostały do końca bitwy.
Łapiemy czwartego winiacza. No oczywiście, że po koleżeńsku da się. Cześć, Prezek Kruszek. Da się po koleżeńsku. Ja po koleżeńsku też kogoś kiedyś pokochałam, a potem nawet potraktowałam go jak brata.
Tak?
Tak.
Kurde. <laughs>
No.
Weź, co ty gadasz? Weź mi, no nie pisz takich głupot, czy ty jesteś normalna. Ja ci nawet nie będę odpisywał, kurwa, nie chcę mi się nawet gadać na ten temat.
Serio leci, wiem widzowie, wiem, ale chciałam.
Weź się opanuj i nie pisz mi takich głupot i jeszcze na live podkręcasz specjalnie.
Mega mi podobał.
Nie podkręcaj, dobrze wiesz, że tak nie było i teraz szukasz dramy. Nie zaczepiaj. Nie zaczepiaj. Nie zaczepiaj.
<laughs>
Ona już aferę kręci, bo zasięgi jej pospadały.
<laughs> Tak, chyba tobie, Grzegorz.
Już nie pisze, już nie takie głupoty, słuchajcie, pisze na tym Instagramie. No ja czytać tego nie będę, ja czytać tego nie będę, ale już mi takie głupoty pisze na tym Instagramie, masakra.
Prawda ci.
Nie wiem, czy tam już styki się chyba popaliły, tylko pojechała już jej tam korba się odkręca, widzę, w drugą stronę.
Kurwa. A weź Grzegorz.
No.
Karolinka, uspokój się. To nie Grzesiu lajkował te zdjęcia, tylko Karolinka, ten, kolega naszej koleżanki. No ale co ja akurat że się przyznał na live, <laughs> że lajkował. A to nie lajkuj.
No i... Że co?
Więcej nie lajkuj, bo dziewczyny to mogą odbierać jako podrywanie.
Ojejku, to dobrze, no i wam będzie, no ja to mówię, ja to i tak tam tylko wchodzę na ten Instagram. W sumie kurwa, głównie Instagram to ja traktuję teraz jako w zasadzie komunikator taki, ale jak Messenger, nie? Czasem coś wrzucę. No i te jakieś fotki i współpraca, nie? Takie ala Facebook drugi. Dobra, słuchajcie, uciekam, schodzę z tego live'a, bo dzisiaj totalnie jakoś nie mam weny do live'owania. Strasznie zmęczony jestem, ten dzień mnie strasznie zmęczył. Zaorał mnie. Także uciekam. Lecę, trzymajcie się dziewczyny. Dobry wieczór.
Dobra.
Dobrej nocki wam życzę.
Dobry wieczór, Grzesiu, pa. Sorry.
Ale mnie zdenerwował, no. Ale patrzcie, co za człowiek. Przyznajcie jeszcze do tego, że się normalnie lajkowało te zdjęcia. To taki przypał zrobił ten Grzesiek.
Halo,
Halo.
witam serdecznie.
Witam, witam.
Akurat oglądam serial tutaj
Cześć Murka.
i widziałem, że Ada tutaj bardzo widziałem, że Ada tutaj bardzo zachwala.